Prezentuję stary scyzoryk z przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku.
W ofercie, w której go kupiłem, było napisane, że producentem jest firma Nogent i powinien być wyprodukowany około tysiąc osiemset siedemdziesiątego roku.
Ja ustaliłem, że jest to scyzoryk firmy Carla Kammerlinga, wyprodukowany około tysiąc dziewięćset czwartego roku.
Oznaczenia na ostrzu C M w kółku, na okładkach D. Nożyczki niestety mają uszkodzoną sprężynkę. Tak poza tym to wszystko z tym scyzorykiem jest ok. Tutaj mamy pilnik taki dosyć szeroki. Tutaj mniejsze ostrze, którym już zdążyłem się przeciąć. No i wszystko działa. Ładnie się składa, rozkłada. Po przesmarowaniu, przeczyszczeniu powinien być jeszcze ładniejszy. Okładki są zrobione najprawdopodobniej z alpaki, czyli białego metalu. Eee, sprzedający nie wiedział, pisał, że chyba srebro, ale nie jest pewny. Mnie się wydaje, że to będzie alpaka, podobnie jak rękojeści do francuskich bagnetów Lebel z pierwszej, drugiej wojny światowej. Używali tego i mam taki bagnet i to jest podobne. Ogólnie stan dobry. Po podczyszczeniu powinien być dobry plus. Jeśli chcecie zobaczyć więcej filmów o scyzorkach starych, nowych, polskich i zagranicznych, to zapraszam do zajrzenia na mój kanał.